Witam Was serdecznie. W tym filmiku pokażę Wam, jak zrobić na szydełku ten oto ładny, dwukolorowy szalik. Taki oto ma wzór. Wzór bardzo ładny, elegancki i bardzo prosty tak naprawdę w wykonaniu. Może wydawać się trochę skomplikowany, ale szybko się go wykonuje. I tak, ja zrobiłam tu szalik w dwóch kolorach. Oczywiście Wy możecie zrobić szalik w różnych innych kolorach. Możecie zrobić w jednym kolorze, można zrobić każdego koloru mniej rzędów. To już naprawdę jak Wam wyobraźnia podpowiada. Ogólnie ten szalik, który zrobiłam, ma długość dwóch metrów i szerokość siedemnastu centymetrów. Jeżeli ten szalik jest za długi dla Was, to proponuję po prostu może z pięć rzędów każdego koloru, każdej tej części koloru, tak? Po prostu zrobić mniej, czyli tutaj zrobić pięć rzędów mniej w jednym części koloru, tutaj zrobić w tej części koloru pięć rzędów mniej, tu w następnej części pięć rzędów mniej i w następnej części pięć rzędów mniej. Jeżeli chcecie mieć krótszy szalik, skracając pięć rzędów w każdej części szalika, szalik będziecie mieć o tak mniej więcej o dwadzieścia centymetrów krótszy, czyli będzie tak sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Co potrzebne jest do wykonania szalika i jak go wykonać, już Wam pokazuję. Do wykonania szalika potrzebuję dwóch kolorów włóczek. Ja użyję różowy jasny i różowy ciemny. Oprócz tego licznik rzędów, igłę z grubym oczkiem, nożyczki oraz szydełko o rozmiarze sześć milimetrów. Rozpoczynam od wykonania łańcuszka z dwudziestu siedmiu oczek. Jeżeli ktoś chce, żeby był szalik szerszy, to należy pamiętać o zasadzie, że łańcuszek musi być podzielny przez dwa plus jedno oczko na końcu.
Mam wykonany łańcuszek z dwudziestu siedmiu oczek, więc teraz rozpoczynam pierwszy rząd. Wkłuwam się w trzecie oczko od szydełka. jeden, dwa, trzy. Chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku. Następnie nabieram włóczkę na szydełko. Wkłuwam się w czwarte oczko, czyli w te kolejne. Chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam cztery pętelki na szydełku. Chwytam włóczkę i przeciągam przez wszystkie cztery pętelki. I teraz znowu biorę włóczkę, chwytam i przeciągam pod oczkiem. Teraz przechodzę do kolejnego oczka. Wkłuwam się w oczko i też chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku. I znowu nabieram włóczkę na szydełko i wkłuwam się w kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam cztery pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez wszystkie cztery pętelki. I jeszcze robię jedno oczko, czyli chwytam włóczkę, przeciągam pod pętelką. I to jest sekwencja, którą będę powtarzała do końca rzędu. Czyli jeszcze raz. Wkłuwam się w kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem. Mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę na szydełko, wkłuwam się w oczko kolejne, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam cztery pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez cztery pętelki, jeszcze raz chwytam włóczkę, przeciągam przez pętelkę. Kończąc pierwszy rząd, zostaje mi się jedno oczko łańcuszka i w tym oczku robię tylko półsłupek, czyli wbijam się w oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez dwie pętelki. I mam skończony pierwszy rząd. Przechodzę do drugiego rzędu, robię dwa oczka łańcuszka, jeden, dwa, przekręcam robótkę i znowu od trzeciego oczka od szydełka, jeden, dwa, trzy, wkłuwam się tu pod ten półsłupek, bo to był ostatni półsłupek, który zrobiłam. Przeciągam włóczkę pod tym półsłupkiem. Mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, wkłuwam się pod kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam cztery pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam przez wszystkie cztery pętelki, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem.
I teraz, jak widzicie, już się powtarza cała ta sekwencja, czyli znowu wkuwam się pod kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam dwie pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, wkuwam się pod kolejne oczko, chwytam włóczkę, przeciągam pod oczkiem, mam cztery pętelki na szydełku, chwytam włóczkę, przeciągam pod czterema pętelkami i jeszcze raz chwytam włóczkę, przeciągam pod pętelką. I tak muszę powtarzać do końca tego rzędu. I na końcu rzędu, znowu w ostatnim oczku, robię tylko półsłupek. Tak wygląda szalik po dwóch rzędach i tak naprawdę tylko ten drugi rząd trzeba cały czas powtarzać. Ja jeszcze zrobię jeden rząd, żeby było widać ten wzór lepiej, czyli znowu dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótkę i od trzeciego oczka od szydełka jeden, dwa, jeden, tu mi się takie małe zrobiło oczko, jeden, dwa, trzy, czyli robię pierwszą sekwencję. Teraz przechodzę do kolejnego oczka, robię kolejną sekwencję i tak powtarzam do końca rzędu i oczywiście na samym końcu, w ostatnim oczku robię półsłupek. Mam już wykonane trzy rzędy szalika. Jak widzicie, z obu stron jest identyczny i bardzo fajny wzór. I teraz cały czas powtarzam jeden rząd, aż do rzędu pięćdziesiątego, a potem będę zmieniała kolor.
Zrobiłam już pięćdziesiąt rzędów szalika. Tak on wygląda. I teraz kończę pięćdziesiąty rząd. Oczywiście półsłupkiem, ale jako że zmieniam kolor, to go nie zakańczam, prawda? Tylko wbijam w szydełko, przeciągam włóczkę pod oczkiem, biorę drugą włóczkę, drugi kolor i przeciągam pod tymi dwiema pętelkami. I teraz znowu robię normalnie jak poprzednie rzędy, czyli dwa oczka łańcuszka, przekręcam robótkę i znowu od trzeciego oczka od szydełka powtarzam tę całą sekwencję. Mam zrobiony pięćdziesiąty pierwszy rząd i teraz tutaj można uciąć włóczki i wszyć, albo teraz, albo potem, jak skończymy szalik. I teraz tak, tym drugim jasnym różowym zrobię kolejne pięćdziesiąt rzędów. Potem zmienię na różowy ciemny i znowu kolejne pięćdziesiąt rzędów zrobię. I potem jeszcze raz zmienię na różowy jasny. Czyli i też pięćdziesiąt rzędów zrobię. Czyli każdym kolorem zrobię dwa razy po pięćdziesiąt rzędów. Czyli najpierw różowy ciemny pięćdziesiąt rzędów, różowy jasny pięćdziesiąt rzędów, potem znowu różowy ciemny pięćdziesiąt rzędów i zakończę różowym jasnym też pięćdziesiąt rzędów. Rozpocznę pięćdziesiąty drugi rząd.
Skończyłam już wszystkie rzędy szalika i teraz zakończam szalik, czyli przez pętelkę przekładam jeszcze włóczkę, ucinam włóczkę i muszę jeszcze tylko powszywać wszystkie końcówki włóczek, które mam, czy tu z początku, czy z końca, czy na przykład ze środka, jeżeli jak łączyłam włóczki. Tak więc teraz powszywam wszystkie końcówki. I mam już skończony szalik. Tak wygląda. Bardzo fajny wzór, jak widzicie. Jak wspomniałam na początku, bardzo prosty w wykonaniu. Można oczywiście tutaj też, jak wspomniałam, zrobić różne kolory. Można z jednego koloru zrobić, można mniej rzędów każdego koloru robić. Naprawdę można wymyślać tutaj przeróżne fajne kombinacje z wzorami.